1 sierpnia. Warszawa. Godzina 17. 44 rok. Zryw. Warszawiacy mieli dosyć nazistowskich skurwysynów. Godzina 17, zryw, atak, euforia i jeden cel, żeby Warszawa była znów wolna. Nasz polski gniew silniejszy od niemieckich dział ognia. Taka prawda, zasłużyliśmy się na wszystkich frontach. Warszawiacy z Bogiem w sercach postanowili walczyć. Mieli już serdecznie dosyć nazistowskiej okupacji. Pokazali, że ducha polskości nie da się zabić. Zostawieni na pastwę losu, walczyli sami. Hitler kazał zrównać z ziemią Warszawę, miała być przykładem, że przeciw Rzeszy się nie powstaje. Z drugiej strony Wisły spokojnie stali Sowieci i patrzyli, jak giną mężczyźni, kobiety, dzieci. Czarna śmierć za Wisłą, czerwona zaraza. I tak w nierównej walce konała Warszawa. Churchill i Roosevelt i I tak powstanie zamieniło się w dramat. Tak łatwo sprzedał nas Zachód, tak łatwo przyszło to zaakceptować światu. Sojusznicy zdradzili Polaków, traktują życie warszawiaków tak jak partię szachów. Tak łatwo sprzedał nas Zachód, tak łatwo przyszło to zaakceptować światu. Hitler i Stalin zrobili tu co swoje, miej w opiece duszę powstańców, Panie Boże.
Przed siebie na śmierć i zatracenie, z Bogiem w sercu idę bronić korzenie poświęcone w tym miejscu, w którym pękło zbyt wielu mężów bez sensu. Z głębi duszy walcz do ostatku sił. Miasto tonie we łzach, padając w ostry wir. Powstań młodzieży z kajdan, wyrwij co piękne. Naród musi to przeżyć, odzyskasz szczęście. Wierny jak wilk, czuję więcej. Pękną obroże założone na serce. Tak bardzo krwawy dziś sierpień. Życie tli się w małej iskierce. Tak bardzo krwawy dziś sierpień. Życie tli się w małej iskierce. Tak bardzo krwawy dziś sierpień. Życie tli się w małej iskierce. W tym mieście cudownym nad Wisłą, gdzie szczęście zmieniło się w żal, poległo tak wielu o przyszłość, by w końcu wolny był kraj. W tym mieście cudownym nad Wisłą, gdzie szczęście zmieniło się w żal, poległo tak wielu o przyszłość, by w końcu wolny był kraj.
Tak łatwo sprzedał nas Zachód, tak łatwo przyszło to zaakceptować światu. Sojusznicy zdradzili Polaków, traktują życie warszawiaków tak jak partię szachów. Tak łatwo sprzedał nas Zachód, tak łatwo przyszło to zaakceptować światu. Hitler i Stalin zrobili tu co swoje, miej w opiece dusze powstańców, Panie Boże!
W tym mieście cudownym nad Wisłą, gdzie szczęście zmieniło się w żal, poległo tak wielu o przyszłość, by w końcu wolny był kraj. W tym mieście cudownym nad Wisłą, gdzie szczęście zmieniło się w żal. Tak wielu o przyszłość, by w końcu wolny był kraj.